No więc cześć moi widzowie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, co zrobiłem ze swoim motocyklem. Ostatnio yy, nagrywając mówiłem, że stawiam ją do warsztatu, przygotować ją trochę do sezonu. Yy, miałem w planach wymienić tylko, to znaczy wymienić, wyregulować, yy, zrobić synchro przepustnic. I myślałem, że to byłoby na tyle, no ale w sumie jak już postawiłem ją do mechanika, to zrobiłem wszystko, co miałem zrobić już w tym sezonie, nie rozkładałem tego na, na raty. No mianowicie, co zostały wyre-, wyregulowane yy, przepustnice. Yy, Do tego yy, doszło jeszcze wymiana opon, no bo kupiłem ją już z takimi dosyć oponami kiepskimi. Miałem S L R Z osiem, słabo on się kleił, nawet w, w upalne dni potrafiła mi się uślizgnąć ta opona. Nie wiem, o co tam chodziło z przodu, miałem jakąś tam pirelkę. No w każdym razie zainwestowałem w takie opony, które są bardzo dosyć popularne wśród y, motocyklistów na grupach. Przynajmniej u nas tutaj w Trójmieście każdy je chwali. Na torze tak samo każdy poleca do takiej jazdy codziennej i torowej, a że czasem lubię wyskoczyć na tor, no to szukałem właśnie takich opon, które mi no nie sprawią psikusa, nie będą się ślizgały ani nie będą stwarzały jakichś tam kłopotów. Mianowicie są to Bridgestone S dwadzieścia jeden. Eee, Dlaczego S dwadzieścia jeden? No są już modele S dwadzieścia dwa, S dwadzieścia trzy chyba nawet. Czy są lepsze? Nie wiem. Mechanik mi doradził, że S dwadzieścia jeden są dużo tańsze, a praktycznie, praktycznie to jest to samo, tak? Tylko że te nowsze modele podobno wytrzymują trochę dłużej. <laughs> Tak jak on mi mówił, pojeździsz pięćset kilometrów więcej na tych oponach, a są droższe. No to nie będę inwestował w jakieś tam droższe opony. W każdym razie e, B M W S tysiąc chyba nawet e, oryginalnie, z tego co słyszałem, wychodzi z takimi Bridgestone'ami, także skoro B M K daje <laughs> fabrycznie opony do, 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 do takiej no ostrej jazdy tego typu, no to no pojeżdżę, zobaczę. Będę ten sezon obserwował i, i jak coś, to tam kiedyś wam się pochwalę, czy, czy dobre, czy niedobre, także także ten te, z takich rzeczy to byłoby na tyle. <laughs> No, tutaj jak widzicie zamontowałem sobie crashpady z tej i z drugiej strony. Lepiej mieć niż nie mieć. Także dzisiaj sobie zamontowałem, bo przyszły mi z AliExpress już jakiś czas temu, a jakoś mi nigdy nie, nigdy nie miałem czasu.
I jeszcze najważniejsza sprawa. <laughs> Taki bonusik dostał ten motocykl ode mnie. No mianowicie wyciąłem katalizator.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Miałem nagrać o tym oddzielny odcinek, planowałem yy, zaprowadzić ją na hamownię, zrobić jakiś program, z tym, że przez sezon trochę się zagłębiłem w temat. Yy, czytałem dużo na ten temat i, i, i rozmawiałem z ludźmi, którzy robili to i każdy z nich twierdzi, że nie ma takiej potrzeby, bo program się robi jak, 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 jak naprawdę już zaczyna silnik yy, falować, czy, czy inaczej pracować po usunięciu katalizatora. Nawet mój mechanik stwierdził, że nie ma sensu, bo już robił kilka sztuk. Nie chodzi o model G S R, tylko tam w Gigsach. Mówił, że wycinał, nie było problemu, także postanowiliśmy go wyciąć i nic, nic, nic z tym nie robić. No i rzeczywiście został wycięty.
How dare you?
Tutaj w tym miejscu widać fajnie było ucięte, ładnie zaspawane.
Oh my God! Wow!
Nie faluje, nic tam się nie dzieje. Także uniknąłem chyba jakichś tam niepotrzebnych kosztów związanych z hamownią. Także jest fajnie, jest fajnie, głośno pracuje. O to mi właśnie chodziło. Przede wszystkim chodziło mi o to też, żeby fajnie strzelał z wydechu marchewkami.
How dare you?
Wynoś się stąd! Nie chcę cię więcej znać!
To jest zabawka, to jest zabawka i ja tam nie patrzę na to, czy ten katalizator tam będzie siedział, czy on jest potrzebny, czy nie. Z tego, co gdzieś tam czytałem, to podobno w Stanach. O! <laughs> Jeżdżą wariaciki. W Stanach podobno na amerykański właśnie rynek wychodzą motocykle tylko bez katalizatorów. Nie wiem, czy to jest prawda. Jak ktoś wie, wie dokładnie, jak to jest w tym temacie, to, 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 to proszę się do tego odnieść w komentarzu. Chętnie się dowiemy, jak, jak to jest naprawdę. No, kamerkę zamontowałem na zadupek. Chciałem zobaczyć, czy, czy, czy te marchewki fajnie lecą. Nie wiem, czy coś się uda nagrać, bo jest tak. Postanowiłem, że przelecę się trochę przez tunel, tam jest trochę ciemniej i <laughs> może będzie widać. Także ruszamy.
O kurwa!
Nie wiem, czy słyszycie, czy nie, <laughs> ale mi się to zajebiście podoba. <laughs> Taki racingowy dźwięk. O fu, ale kopci. Trzeba włączyć obieg. Wyprzedzamy tych smrodów, nie?
Dobra, wiecie co? Kończę. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć. Klikajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, to będzie mnie motywowało do nagrywania dalszych odcinków. Dzięki za oglądanie, na razie, hej.